Witam w kolejnej rozmowie B M P. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z panem Markiem Moczulskim, prezesem firmy Unitop. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I na początek, e, zacznę od takiej, e, od takiego tematu, który jest chyba na ustach wszystkich, no jest trochę nieprzyjemny. E, chciałam zapytać, jak generalnie zakład, e, Unitopu radzi sobie w obecnej sytuacji i czy miejmy już po takim, mm, po tym najtrudniejszym okresie, e, można dokonać pierwszej analizy, jak cała ta sytuacja wpłynęła na wielkość produkcji?
E, sytuacja, z którą zetknęliśmy się, była bezprecedensowa. Właściwie zabroniono sprzedaży i częściowo produkcji w wielu dziedzinach. Wiele branż po prostu stanęło i wszyscy stanęli w okresie marzec, czerwiec przed olbrzymimi wyzwaniami. Każdego to w jakiś sposób dotknęło. Oczywiście niektóre sektory dóbr szybko zbywalnych, ale wolno, z długim terminem przydatności kaszy czy różnych konserw i tak dalej miały wtedy swoje pięć minut, bo wszyscy robili ogromne zapasy. Natomiast wiele sytuacji było niepewności po prostu, z którymi wszystkie zakłady musiały sobie radzić. Bardzo dużym wyzwaniem było zapewnienie bezpieczeństwa dla pracowników, dla ciągłości produkcji i możliwości dostarczania produktów, bo pamiętajmy, że ta wirus i zalecenia i obostrzenia z nim związane po prostu powodowały dosyć duże perturbacje, jeśli chodzi o absencję ludzi. Bardzo, to, bo to był okres też grypowy wtedy, zwykłej grypy po prostu przeziębieniowy, to się wszystko nałożyło i jeśli wprowadziliśmy zasady, że są izolowane zmiany, że są izolowane wydziały, że robimy przerwy pomiędzy produkcją jednej zmiany a drugiej, gdzie kontrolujemy wejście na zakład wszystkich, tem, wszystkich ludzi, kontrolujemy temperaturę i tak dalej, to wówczas mamy do czynienia z oczywistą perturbacją, plus wielka, wielki strach po prostu, wielka niepewność, który, która wszystkich dotyczyła. Zakaz wychodzenia z domu, zakaz przemieszczania się i niebezpieczeństwo po prostu, kiedy jakakolwiek osoba jest podejrzana o to, że jest zarażona, wszyscy, którzy mieli z nią styczność, są kierowani na kwarantannę. To oczywiście odbiło się na ciągłości dostaw, bo też zostały porwane łańcuchy dostaw najpierw z Azji, z Chin, gdzie nawet zaczęło brakować kontenerów chłodzonych, które zostały w portach chińskich uwięzione. Później, jako że jesteśmy właściwie związani globalnym łańcuchem dostaw i każda firma nawet przy braku jakiejkolwiek części mogła stanąć, bo na przykład kooperant z Włoch czy z Chin po prostu nie pracował wówczas, to wszyscy stanęli pod takim rzeczywistym wyzwaniem. I wydaje mi się, że ten okres szoku w tej chwili minął, jakkolwiek jest bardzo duża ciągle niepewność i niepokój po prostu i strach. W tej chwili to, co jest dominujące na świecie, to jest strach, który jest podsycany przez media, strach podsycany przez sprzeczne komunikaty idące z tak, od tak zwanych naukowców albo od naukowców i to, że nie wiemy ciągle, z czym mamy do czynienia tak naprawdę, bo nawet wszelkie statystyki są bardzo mylące, ale politycy po prostu starają się robić wszystko dla ludzi, w cudzysłowie, i wówczas doprowadzają do sytuacji lockdownów, zamknięć i tak dalej, i tak dalej. I to wszyscy są tego świadomi i wszyscy bardzo się obawiają, co będzie dalej, bo okres najgorszy pierwszej fali minęliśmy prawdopodobnie kwiecień, maj, to był taka kumulacja. Jak mówię, to był bezprecedensowy czas, w którym po prostu była podaż zatrzymana, bo zawsze kryzys kojarzył się z tym, że ludzie przestają kupować, a tu po prostu podaż, produkcja i tak dalej została zatrzymana i to w absolutnie w wielu sektorach. Spożywczy sektor akurat jeśli chodzi o, o produkcję został najmniej dotknięty, bo został uznany na całym świecie jako ten esencjalny, jako ten zasadniczy dla przetrwania. Oczywiście do tego to nie tylko przemysł spożywczy w sensie napojowy, spożywczy i tak dalej, włącznie z piwem czy, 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 czy alkoholami. I to wpłynęło oczywiście w zależności od sektoru na wielkość produkcji, natomiast ten okres pierwszy, wydaje mi się, mamy za sobą. Czekamy teraz na okres drugi, bo okres w Polsce, przynajmniej na naszej szerokości geograficznej, około października zaczną się słoty. Miejmy nadzieję, że będzie deszczowo, bo ciągle deszczu brakuje, mimo że, taki, te, że okres lipca był trochę deszczowy.
To, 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 to susza w Polsce jest oczywistością niestety. Natomiast to wiąże się ze sobą z okresowymi po prostu okres, okresowymi występowaniami zachorowań na przeziębień i tak dalej. I tego wszyscy się w tej chwili boją, znów porwania łańcuchu dostaw, znów absencji pracowniczej i tak dalej, i tak dalej.
Wspomniał Pan też o bezpieczeństwie i ja chciałam zapytać, czy jakieś dodatkowe środki bezpieczeństwa na zakładzie zostały wprowadzone w związku z pandemią?
My w związku z sytuacją, jaka nas dotknęła, musieliśmy bardzo szybko zareagować poprzez sposób organizacji produkcji. Tak więc z, oprócz zapewnienia wszystkim pracownikom środków dezynfekujących, maseczek, przyłbic, właściwych odległości, to bardzo istotne dla nas było separacja wszystkich zmian, tak, ażeby i wydziałów, tak, żeby nie było przemieszczania się ludzi pomiędzy wydziałami. Tak, to chodziło o to, żeby w przypadku, w którym jakiś pracownik jest, nie daj Boże, zarażony, to ograniczyć krąg kontaktu tylko do jednej zmiany czy do bezpośrednio z nim pracujących ludzi. W tym momencie nawet dział jakości to, czy, czy elektrycy to są ubierani jak kosmici po prostu i mogą wejść na dany obszar produkcji pod, przy zapewnieniu ogromnych rygorów, a więc dwa metry odległości. Nie mogą ludzie ze sobą bezpośrednio rozmawiać. Wszyscy mają maseczki, wszyscy mają przyłbice, właściwie bardziej przyłbice niż maseczki, rękawiczki i tak dalej. Dezynfekujemy cały czas zakład. Oczywiście to też powoduje wyzwania, jeśli chodzi o produktywność, bo w naszym zakładzie doprowadziliśmy do tego, że zmiany są praktycznie robione bez, bez przerwy, były, były bez przerwy, więc zmiany nachodziły na siebie automatycznie. A teraz mamy co najmniej półgodzinne przerwy pomiędzy jedną a drugą zmianą, gdzie dbamy o to, żeby ludzie ze sobą nie kontaktowali się pomiędzy zmianami, tak zwane krzyżowanie się zmian. Wprowadziliśmy też takie zaostrzenie, że jeśli ktokolwiek miałby na terenie zakładu temperaturę trzydziestu siedmiu stopni, to nie ma prawa, powyżej trzydziestu siedmiu stopni, to nie ma możliwości wejścia na zakład. Maksymalnie ograniczyliśmy możliwość z zewnątrz wizyt na teren zakładu. Jeśli ktoś przy-, przychodzi, to musi mieć bardzo istotny powód i ograniczamy wtedy kontakt do naprawdę maksymalnie ograniczamy kontakt z kimkolwiek po prostu. I to są te Zaostrzenia, które wprowadziliśmy, dzięki temu zakład cały czas pracuje, bo nawet jeśli były podejrzenia, że ktoś jest, zetknął się gdzieś na mieście, a przecież wszyscy funkcjonują w sklepach, funkcjonują w rodzinach i tak dalej, to zawsze jest ryzyko, że ten złowieszczy wirus może się komuś przytrafić po prostu. I wówczas zmiana jedna jest dotknięta po prostu, a nie więcej.
Wspomniał Pan też wcześniej o suszy. No jest to problem wymieniany często przez branżę spożywczą, ale tak samo jak na przykład ogólnie zmiany właśnie klimatyczne, ale też brak pracowników, rosnące ceny energii. Jak Państwo sobie z tym radzą i czy może coś dodałby Pan jeszcze do tej listy problemów wymienianych przez branżę spożywczą?
Susza dotyka nas wszystkich, to nie tylko branżę spożywczą, ale wszystkich, którzykolwiek chcą korzystać z zasobów wodnych, bo paradoksalnie zostało to absolutnie zaniedbane, mała retencja, duża retencja, bo Polska jest miejscem, gdzie wiele obszarów po prostu stepowieje, gdzie zostało to zmelioryzowane bezprzytomnie wiele lat temu, gdzie nie zatrzymuje się wody. Ostatni chociaż przykład lipcowych tych większych deszczów, to wszystko spłynęło po prostu do morza. I to jest, i to wymaga absolutnej, absolutnego działania, czy betonowania centrów miast i tak dalej, no to przecież jest to po prostu skandal. I to wszyscy się z, z tym borykamy, nie tylko przemysł spożywczy, bo po prostu jeśli mamy suszę, no to nie będą zbiory właściwe, ale wszyscy borykamy się, bo będzie niedobór wody. Pracownicy są istotnym wyzwaniem dla wszystkich, które w tej chwili przemysł się bardzo z tym boryka. To zresztą od kilku lat posiłkuje się poprzez pracowników tymczasowych z krajów ościennych, chociażby z Ukrainy, czy Białorusi, czy, czy już krajów egzotycznych, gdzieś Nepal i, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest jeden aspekt. Drugi aspekt to dosyć duży trend jest automatyzacyjny, bo szczególnie w Polsce wiele lat temu wybudowano bardzo dużo mocy produkcyjnych, ale nie było do tego dodanych mocy opakowaniowych czy, czy zdolności tak zwanych endline equipment. To w tej chwili się dzieje, przyspiesza to, a brak pracowników i rosnące koszty pracy po prostu powodują, że przedsiębiorcy bardzo intensywnie w to inwestowali, inwestują, jakkolwiek w tej chwili jest olbrzymi okres niepewności, bo Jest właściwie zachwianie się pewnych trendów, albo nie wiadomo jeszcze jak w długim okresie te trendy, które ujawniły się w tej chwili jako koronawirusowe, a więc spędzanie więcej czasu w domu, a to oznacza, że więcej gotujemy sami, to znaczy, że więcej też pieczemy, zmienia się nasz styl życia, to jest dosyć oczywiste. I teraz jest tylko kwestia oceny, w jaki sposób te trendy będą długofalowe, czy zostaną potwierdzone, czy nie i które. I teraz jest często przedsiębiorcy stoją przed takimi dylematami. Okej, w moim, w mojej branży, yy, mówię w mojej w sensie czyjejś tam branży, jest istotny wzrost popytu, popytu o kilkaset nawet procent. To czy mam w związku z tym inwestować w skorelowany sposób z tym popytem, albo odwrotnie, jeśli mam zachwianie popytu na moje produkty, powiedzmy przez pięćdziesiąt procent obniżkę, to czy mam redukować moce produkcyjne ludzi, których wyszkoliłem i tak dalej, i tak dalej. Przed tymi dylematami stoi mnóstwo przedsiębiorców. Kolejne dylematy, no to w ogóle jak sytuacja dalej będzie się rozwijać, bo przecież pewne branże zostały dotknięte gigantycznie. Cała branża horeki po prostu de facto stoi przed dalej ogromnym kryzysem. Branża hotelarska, branże eventowe i tak dalej, i tak dalej. Jak to się przełoży na ogólny wzrost gospodarczy po prostu, to będzie ciągle jedną wielką niewiadomą. W Polsce ciągle mamy do czynienia z olbrzymią biurokracją i to nie dotyczy tylko przemysłu spożywczego, ale wszystkiego, czegokolwiek się dotkniemy, to mamy sytuację uznaniowości urzędników, niestabilnego prawa, sprzecznego prawa, sprzecznych praw, zbyt rozbudowanej biurokracji, która po prostu jest często zbędna. Wystarczy prosty przepis, skoro w tej chwili rozwinęły się sytuacja, że mamy, możemy pracować zdalnie często, prawda? Że my możemy w tej chwili rozmawiać chociażby poprzez system audio. To, to, to było, to działało po prostu do, już, a w tej chwili rozwinęło się jeszcze bardziej. Mamy przykład kraju jak Estonia, który wszystko zrewolucjonizował, jeśli chodzi o sposób załatwiania spraw w urzędach poprzez elektroniczne. To to powinno być absolutnie priorytetem i to powinno nam ułatwić. Tylko oczywiście elektroniczne załatwianie tych spraw to oznacza, że powinno być jasny i absolutnie prosty przepis, bez możliwości interpretacyjnych, bo jeśli to są możliwości interpretacyjne, to żaden system komputerowy tego po prostu nie wydola, nawet, nawet ludzie. Więc mamy tych wyzwań sporo, związanych ogólnie z gospodarką, ogólnie z przepisami i pora na uproszczenie po prostu, ale naprawdę radykalne uproszczenie.
Może przejdźmy teraz do bardziej pozytywnej tematyki. Czy w ostatnim czasie odbyły się jakieś inwestycje albo modernizacje lub może są zaplanowane na jakąś niedaleką przyszłość? Jest coś takiego, czym moglibyście się Państwo pochwalić?
Tak, mamy bardzo mm, oczywiście program inwestycyjny, który w ostatnich miesiącach był opracowany i e, pewne przesunięcia czasowe nastąpiły, bo trudno było w maju zaczynać inwestycje, czy czerwcu, kiedy wszystko było postawione na głowie, ale powoli robimy inwestycje, które będą w tym roku sięgać, w całym roku naszym obrotowym, bo nasz rok obrotowy to jest od pierwszego lipca do trzydziestego, do trzydziestego czerwca i te inwestycje będą około sześciu milionów złotych. To, to jest spore, spory wydatek na naszą firmę. To są inwestycje, które będą służyć automatyzacji produkcji, automatyzacji końcówek linii produkcyjnych i, i są bardzo dobrze przemyślane i z bardzo dobrą stopą wzrostu.
Ostatnio jest też taki mocny nacisk na zdrowe odżywianie, czyli na przykład produkty z obniżoną zawartością cukru lub nawet w ogóle bez cukru. Jak w tym temacie zakład sobie radzi?
O, nasze produkty generalnie wpisują się w trendy wszelkie prozdrowotne, ponieważ nasze sezamki, Amki chociażby, są zdrową alternatywą dla tradycyjnych słodyczy. Nie mówię, że słodycze są złe, słodycze są super, ale są też takie, które są jeszcze lepsze po prostu i, i ich nasze, bo sam przecież produkowałem słodycze chociażby w Raciborzu, więc to, to, to i bardzo lubię słodycze, ale mówię, to, to są na bazie sezamu, który jest bardzo wartościowy, zawiera nasze, nasz produkt zawiera tylko trzy czy cztery proste składniki, stanowi źródło błonnika oraz są bez, bezglutenowe, a tym samym odpowiadają absolutnie na te trendy, które w tej chwili są megatrendami żywieniowymi na całym świecie i one są też obecne w Polsce. Czysta etykieta i dostarczamy oczywiście dodatkowe benefity funkcjonalne.
Obecnie koncentrujemy się, to co jest bardzo istotne, na linii nowej produktowej Amki Superfoods. To są innowacyjne batono, batony sezamowe z odżywczymi zbożami ekspandowanymi. To są cztery warianty smakowe. Gryka, bardzo polskie i tradycyjne zboże, jagła, no quinoa mniej polskie, ale, ale bardzo dobre, i amarantus. I to spotyka się z bardzo dobrym przyjęciem przez i detalistów, i konsumentów.
Właśnie jeszcze chciałam dopytać, jak starają się Państwo odpowiadać na zmieniające się potrzeby konsumentów?
No, my badamy, badamy konsumentów cały czas, co konsumenci chcą. I to, co przed chwilą powiedziałem o superfoodach, to jest właśnie efekt tego, że po zbadaniu preferencji konsumentów uznaliśmy, że to jest dobry kierunek po prostu, bo jest podyktowany on tymi trendami, które są megatrendami na całym świecie. My też oprócz oczywiście samego produktu jako składu produktu też dostosowujemy szaty graficzne, nowe formaty. Na przykład my jako jedyni w Polsce mamy tak zwaną chałwę mini, to są dwadzieścia gram na jeden właściwie kęs, gdzie są bardzo to wygodne, po prostu on the go, gdzie normalnie baton chałwowy to jest sto gram czy pięćdziesiąt gram, trzeba go rozwinąć, trzymać i tak dalej. A tutaj jest poręczne, w super opakowaniu, po prostu na jeden raz i zaspokaja ten głód w sposób racjonalny i zresztą chałwa to jest super, bo nie wiem, czy pani lubi chałwę, ale jeśli nie, to, to, to bardzo zachęcam, bo nasza chałwa jest robiona tradycyjnie, ręcznie, naprawdę te chałwy są wyrabiane ręcznie, znaczy to trzeba byłoby zobaczyć, żeby y, uświadomić sobie, na czym polega produkcja ręczna chałwy, bo pracownik, który przygotowuje na kuchni chałwę, po prostu ją wiosłuje, ma takie wiosło, to jest naprawdę nazywa się wiosłowanie, i wyciąga włókna i te włókna wtedy nie są porwane. Jak pani naszą chałwę ma, to jest właściwie włóknista chałwa, która zupełnie inaczej smakuje niż już w tej chwili dziewięćdziesiąt procent innych chałw, które są robione w sposób mechaniczny i one są takim proszkiem. Także naprawdę to się spotyka też z pozytywnym odbiorem konsumentów.
To, co jest jeszcze bardzo ważne, to zrezygnowaliśmy z wykorzystywania oleju palmowego. To też spotyka się z pozytywną reakcją konsumentów. Także wszystko to robimy dla naszych konsumentów, bo my badamy, prosimy o opinię konsumentów i patrzymy, jakie są trendy światowe, jak one są aplikowane w Polsce i do tego dostosowujemy naszą ofertę. A sezam jest super po prostu. Sezam ma wszystko, naprawdę, na kości, na błonnik, no wszystkie składniki. Sama dobro
A, a jakie podejmuje firma, żeby być jak najbardziej eko?
po prostu, więc nasze produkty nadają się do recyklingu. To jest dla nas bardzo ważne. Z kolei tak samo jak mówili, mówiłem, wspomniałem przed chwilą, to jest, zrezygnowaliśmy z, wykorzysta- z wykorzystania oleju palmowego, bo przecież wiemy, co to znaczy dla środowiska. No, także jesteśmy firmą bardzo, bardzo eko.
Panie prezesie, w takim razie już, y, chyba, y, jesteśmy na samym końcu. Chciałam bardzo podziękować, y, za możliwość rozmowy. Mam nadzieję, że faktycznie będę mogła kiedyś, jak już będą takie możliwości, przyjechać może na jakiś fotoreportaż, zobaczyć, jak się robi chałwę.
Bardzo
By, byłoby mi bardzo miło, naprawdę, tym bardziej, że uwielbiam słodycze, chałwę, sezamki, także byłoby naprawdę super. Mm, dziękuję za, za możliwość rozmowy i mam nadzieję, że do zobaczenia.
zapraszam do zakładu, bo rzeczywiście to jest ewenement, w jaki sposób robi się u nas chałwę. Ta chałwa jest ręcznie wyrabiana po prostu. To jest niesamowite, a przez to bardzo dobrze smakuje.
Dlatego tym bardziej mam ochotę przyjechać. <laughs>
Zapraszamy, zapraszamy.
Dobrze, dziękuję bardzo i do widzenia.
Dziękuję.